Hej, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj miałem nagrywać coś na Game Boy Colora i jak to zwykle bywa w tej telenoweli, baterię miałem wyczerpaną. Znaczy konsolę włączyłem, ale po prostu z tamtym sprzętem jest taka rzecz, że tam jest ten cartridge, który musi mieć naprawdę dużo energii, czyli bateria musi być niemalże w pełni naładowana, żeby móc po prostu wziąć i przeładować grę. Tam wcześniej chyba miałem Tetrisa standardowo i po prostu jeżeli się tego nie zrobi, wyskakuje błąd. No i tak się działo cały czas, więc zwyczajnie dałem sobie spokój, podłączyłem baterię do ładowania w tamtej konsoli i dzisiaj znowu gramy na Anberniku. Pomyślałem, że może wybierzemy coś na PSX-a i sprawdzimy, czy będzie fajne. Co będziemy brać, to kurczę, nie wiem. O, może wam pokażę grę z mojego dzieciństwa, którą grałem na Blemie. Lata temu kumpel miał PSX-a, miał oryginalną grę. Ja nie miałem oryginalnej, ale sobie kurczę załatwiłem pirata i grałem na piracie wtedy. No nie kupowałem ogólnie, bo nie miałem playa. Do playaka to tylko do kompa to kupiłem tylko oryginał kiedyś chyba Gran Turismo 2. Nie wiem, czy Finala 7 nie miałem też przez jakiś czas. Chyba 9 też. Ale dobra, na pewno miałem te Gran Turismo. Więc pokażę wam tą grę. Więc to jest Dragon Ball Final Bout, chyba Bound, sorry. Tutaj macie FPS, jak jesteście ciekawi, jak to działa na Anberniku z powiększoną grafiką, znaczy powiększoną, z podniesioną rozdzielczością. Ja grałem ogólnie w to na tym Blemie, jak mówiłem. I tam dało się przyspieszać i to było naprawdę cool. Nawet nie wiem, czy tutaj na tym romie, bo go szukałem trochę długo, nie jest wycięta muzyka. Chyba jest wycięta. W tamto brzmiało zupełnie inaczej, to jest jakiś szajs, nie wiem. No ale coś zrobimy, dobra. No, darujemy sobie raczej ten filmik, bo bez tamtej muzyki to jest badziew. No. Dobra, to jest właśnie chyba angielska wersja. Miałem też wersję taką chyba pierwszego pirata, jakiego grałem bardzo długo na kompie, to był Chińczyk czy jakiś tam Japończyk, nie wiem, z krzaczkami. Właśnie jest ten Final Bout i grałem w to długo, aż kumpel się zlitował jakoś tam, nie wiem jak on to zrobił, ale zrobił mi właśnie kopię zapasową swojej gry. Dał mi tą płytę i orałem w to bardzo długo. No to było coś.
Dobra. Patent jest w tym, że tu mamy tam jakieś tryby, wiecie, komputer kontra człowiek i w ogóle, ale to nie było najfajniejsze w tym. Wiem, że to głupio zabrzmi, że na przykład to powinno być fajne chyba, albo najfajniejsze, nie? Albo jakiś turnament, czy ten, wiecie, ten... No, Jezus, wyleciałem to z głowy. Ale najfajniejszą rzeczą w tej grze był właśnie ten build-up, czyli taki zalążek, kurde, gry RPG jakby, nie? Można było zrobić coś takiego, że można było sobie brać tryb pojedynczego gracza i sobie samemu trenować tą postać, lub też się jakoś tutaj dogadać z kimś, kto też grał i można było wybrać sobie save na przykład swój i tam jakiegoś innego gracza postać i mogliśmy się tłuc z tymi postaciami, które były wytrenowane podczas tej naszej gry. Tu się wybierało właśnie tą kartę pamięci. Chwilę grałem, niedługo naprawdę, bo powiem szczerze, po tej długiej przerwie ja praktycznie nie pamiętam żadnych tu ciosów ani nic. Kiedyś to graliśmy naprawdę długo i było super. Ale o co chodzi w ogóle w tej grze? Pomijając, że to jest bijatyka i w tym trybie i trenowaniu tym, wiecie, tej naszej postaci, wbijaniu tych poziomów, tutaj właśnie nasza energia, jaką posiadamy, wezmę trochę ściszę, bo tracę aż wątek, jest tak głośno. Nie wiem, czy w filmie to słychać tak jakoś głośno. Chodzi o to, że tak, mamy tutaj właśnie bloki, im wyższy blok, tym postać jest silniejsza, wiadomo, nie? Tu są postacie też, które są właśnie, mają ten swój tam jakiś poziom mocy i w ogóle, nie? Ja jak na razie pokonałem tego chyba najsłabszego leszcza, czyli małego Goku. I powiem wam, że to Vegeta jest, nie Vegeto, kurde, ślepy jestem jak kret. Dobra, no i grałem sobie tutaj chwilę, pokażę wam teraz, to się będzie ładować chwilę. Na Blemie było to o tyle fajne, że włączałem sobie przykładowo spację i przyspieszało mi te wszystkie rzeczy. No, tak wygląda grafika, może trochę paskudnie, chociaż uwierzcie mi, jak grałem później na... Da się tutaj właśnie, wiecie, też puścić wiązkę mocy w tym czasie, nie? Kamehame, czy jakiś tam atak energetyczny i przykładowo... No właśnie, no i on jest taki silny, że mnie tak rozwali, ale jak na przykład chociaż zadamy jakieś minimalne obrażenia, to dostajemy odrobinę expa i wtedy możemy dostawać na przykład te levela, a za levela oczywiście jesteśmy coraz silniejsi i w końcu mu dowalimy. Tak, zapiszę moją porażkę. Najgorsze jest to, że to właśnie długo trwa, jak gramy samemu, tak wiecie, na Anberniku czy coś. Wiadomo, że może tu gdzieś być przyspieszenie i ustawić sobie czy coś, ale ja tak się nie bawiłem w to za długo. Po prostu chciałem sprawdzić, jak ta gra wygląda. I nawet nie miałem w planach tego dzisiaj nagrywać. W planach miałem nagrywać inną grę na Kolora, już nawet miałem zaplanowaną, ale wam nie będę dzisiaj mówił jaką, bo to niespodzianka. Jak się uda tamto, to nagram. Dobra.
No, gra jest trochę taka, powiem wam, specyficzna. W tamtych czasach wydawało się to bardzo fajne. Nie pamiętam, jak się tu robiło osłony i te pierdoły. Co on jest taki zawzięty? Jakiś chyba chory poziom trudności wziąłem. Bo da się ustawić chyba tutaj poziom trudności, ale... No właśnie. Więcej chyba leżymy niż walczymy. Dobra, spadaj. Pomyślmy. Tak, zapisz to przecież może dostałem jedyny punkt expa czy coś. Pewnie nie, ale... Ale fajnie było, pamiętam, że jak grałem w to tak dłużej, naprawdę już tam byliśmy, byłem tam gdzieś tam dalej, nie? To pomijając to właśnie... To jest kwestia tego właśnie. Czym bijemy, tym większa jest siła w tym. Przykładowo bijemy z pięści, nóg i tego, wtedy mamy więcej przykładowo właśnie siły. Jeżeli bijemy na przykład z... Może Kamehamem mi wyjdzie, czy coś takiego. Jeżeli bijemy na przykład atakami energetycznymi, to mamy przykładowo więcej... Dobra, spróbuję jeszcze raz. Jeżeli mamy więcej, przykładowo bijemy z piąchy, to mamy więcej siły. Jeżeli bijemy na przykład właśnie energetycznymi, to mamy więcej energii. Nawet kuleczką możemy załatwić kolesia. A teraz będzie walka na śmierć i życie. Z tym, że pewnie ja przegram, ale... A nie, masz chamie. Chciałeś mnie pokonać, to dostaniesz jeszcze raz. Nie, to poziom trudności jakiś jest kosmiczny. Bo jak pamiętam, wtedy to aż tak nie było hardkorowo. Jezu, jakie on ma parcie. Nawet nacisnąć tak jak jakiś dzikus, kurde, nie mogłem tego załatwić. Teraz próbuję. Jak znowu zrobi to... O, padł, w końcu padł, no. Serio, jak ustawić by jakiś poziom trudności na jakiś niższy, czy coś, właśnie da się też ładować tą energię i w ogóle tam pierdoły. W tej wersji akurat nie było tego, że oni mogli zmieniać... O, poziom dostałem. Nie było tego, że można było jakoś zmieniać, wiecie, zwykłego... Chociaż czekajcie. Nie wiem, czy nie dało się tego zrobić, że zwykłego na przykład Trunksa dało się w jakiegoś super wojownika jeszcze zmienić. Nie dam sobie głowę obciąć teraz. Bo coś mi się wydaje, że może i by było. Była opcja, ale nie będę się zakładał. No, mam tu teraz poziom wyższy i trochę więcej mam tutaj tego naszego siły ciosu. Ale to dzięki temu też mamy większą obronę i w ogóle. Jest tutaj takich różnych rzeczy sporo i no trzeba po prostu przysiąść do tego, poznać trochę ciosy i w ogóle. A później jest fajnie, naprawdę. Walki trwają trochę dłużej niż, wiecie, nie? Frajda, kiedy człowiek siedział i 50 raz pokonywał komórczaka, nie wiem, no... Głupie trochę dla niektórych, ale mi się to podobało. <laughs> Te obroty też strasznie wolne. Też można było latać. O, tak się ładowało ten. Do mnie by to wróciło, ja bym musiał tylko trochę pograć w to, wiecie. Sobie przypomniał może te ciosy. Też chyba jest lista, nie wiem. Masz jeszcze super atak. Wiem, że były jeszcze jakieś inne ataki, ale kurczę, nie pamiętam tego wszystkiego, naprawdę. To chyba czterema guzikami się gra tylko. Dobra. Też podleciałem sobie. Ej, no tak, nie ma tego energii. Kurde, podładuj trochę się. Też pewnie musi mieć więcej energii, żeby wypuszczać jakieś tam ataki, nie? Dobra, no. Okej, zejdziemy na ziemię, żeby dostać w łeb. Czekajcie. Nie. Kurde. Pamiętam, że był też taki, kurde, kiedyś Dragon Ball prosty, że tam się włączało jakieś, nie wiem, dół, przód i kurde się robiły ataki jakieś takie z kosmosu, naprawdę dzikie. No ale dobra. Tak to wygląda. Filmik trochę pewnie pomiałczałem, pogadałem głupot, ale wiecie, tak na ogół zawsze <laughs> wyglądają te filmy. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. Grę ogólnie mogę polecić, jeżeli lubicie klimaty Dragon Balla i wiecie, takie powerowanie tej naszej postaci. Tutaj trochę chyba dostałem 3 punkty tego BP, czyli punkty mocy, czy tam siły uderzenia. I tak to wygląda. No nie wiem, no mi się podoba to. Podobało, okej, tak powiem. Podobało mi się teraz, nie wiem, czy bym chciał siedzieć i godzinami klepać te postaci tak samo. Chyba wolałbym na kompie grać niż na tej konsoli, no nie wiem, no. Wygląda to fajnie. Chodzi też nie, chodzi dobrze, w sensie tak jak powinno chodzić ta gra. Ja grałem na przyspieszeniu chyba na Blemie, tam jakoś chyba jeszcze raz szybciej, czyli po prostu te postacie szybciej się poruszały i w ogóle fajnie było. I włączałem sobie spację, żeby były te loadingi, bo to strasznie długo trwa, tak samo jak przy save'owaniu. No ale ogólnie jak macie ochotę, jak wam się podoba, śmiało możecie testować. Na tej konsoli chodzi to dobrze. Wygląda nie najgorzej, nawet z daleka widzę to, więc jest ok. Trzymajcie się w takim razie i zapraszam do innych filmów, które są na tym kanale. Pa, pa, cześć.